Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami tym razem coś bardzo małego. Totalnie mikroskopijna produkcja w porównaniu z ostatnio pokazywanymi na kanale. Myśleliście kiedyś nad własną, prostą gierką? I tutaj w sumie pytanie do was w komentarzach, jeżeli kiedyś planowaliście robić własną grę albo zaczęliście ją robić, to możecie ją opisać w jakiś sposób. I tutaj przykład, nie wiem, strzelanka? Okej. Uznajmy, że robimy strzelankę. Czy tytuł, który wam teraz pokażę, to kolejny Crimson Land, gdzie wokół nas latają potwory, a my sobie do nich strzelamy? Nie. Tym razem coś z jajcem, z pomysłem i z humorem, mimo ogromnej prostoty. Czasami pokazuję wielkie i rozbudowane produkcje, kosztujące, nie wiem, po sto pięćdziesiąt czy dwieście złotych. Tym razem niewielka gierka zrobiona przez dwóch czy tam może trzech zapaleńców. No niestety firma, która wydaje State of Anarchy, do najlepszych nie należy. Ale zajmujemy się w sumie konkretną grą, a nie całą firmą, prawda? Oficjalna cena Steamowa w dniu robienia materiału to zaledwie dwa euro. Oficjalnie. Nieoficjalnie na G dwa znaleźć możecie po maksymalnie trzy złote. I kurdeszcz, tutaj wam opowiem pewną historię z dzieciństwa. Jak pewnie część z was wie, młody i piękny już nie jestem. Trzydziestka lada moment. Kiedy ja byłem mały, piękny, miałem lat pięć czy tam sześć, nie było jeszcze internetów. Nikt praktycznie nie miał internetu jeszcze. Nie było Facebooków, nie było grania po sieci przez internet. Zalążki takiej wspólnej zabawy na paru komputerach rodziły się na tak zwanym lanie. Jednak jako dzieciak, jeszcze zanim po prostu były te internety lany, mając cztery, pięć, sześć lat, braliśmy z kolegami kilka dużych kartek papieru, takich A trzy. Sklejaliśmy je od spodu, rozkładaliśmy na wielkim stole i graliśmy w czwórkę, piątkę, w szóstkę w rysowane wojny. Najpierw rysowaliśmy takie małe karteczki z budynkami, z żołnierzami, czołgami i tak dalej, potem rozstawialiśmy to wszystko na kartce, czy tam przyklejaliśmy i każdy rysował wokół swoją bazę, coraz większą i większą, zgodnie z ustalonymi wcześniej zasadami. Graliśmy na takim jakby wielkim rysowanym polu bitwy, co oczywiście dawało możliwość zniszczenia komuś bazy. I oczywiście były sprzeczki z cyklu tak nie możesz, albo nie ma tak. Wiecie, jak to dzieciaki mają w zwyczaju. Może dla kogoś z was będzie to właśnie motywacja do zrobienia jakiegoś indykowego, wycinankowego, nie wiem, R T S-a na bazie rysunków długopisem. Wracając jednak do gry State of Anarchy, tutaj mamy bardziej strzelankę z góry, ale klimat został zachowany. Poruszamy się takim ludzikiem, który trafia w morderczy świat rysowanych przeciwników. Wielką salwę śmiechu puściłem, kiedy usłyszałem dźwięki tej gry. Już nie tyle przeciwnicy, przeszkody, lokacje czy obiekty są rysowane, ale nawet dźwięki podłożono tak maksymalnie prosto. Raczej nagrywając oprawę dźwiękową do tej gry, twórcy musieli cisnąć przysłowiową niezłą bekę. Wiecie, takie pciu, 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 boom, brrr, bang, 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 albo ding, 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 takie odgłosy, albo w miarę, powiedzmy, no są w miarę przyjemne, kiedy słyszymy je podczas grania. Nie jest to takie coś, co boli w uszy. Dobrze to zrobiono, te dźwięki są zrobione po prostu z jajcem. Muzyka sama w sobie też jest dość przyjemna, co planszę, o ile się nie mylę, chyba jest inna muzyka na każdej planszy. Prosta, nieskomplikowana, ale dobrana akurat do takiego stylu gry.
Mamy widok z góry, W S A D jako sterowanie, klawisz myszy jako strzelanie i to wszystko. Coraz trudniejsi przeciwnicy strzelający na różne sposoby, różnymi broniami, ale co lekko śmieszkowe, nawet samochody mamy tutaj. Zarówno my możemy nimi jeździć, jak i przeciwnicy będą chcieli nas staranować oraz te ich samochody też różnie strzelają. Są przeszkody, więc można sobie przywalić w jakiś mur, w płot albo w inną rzecz, w drzewo. I nasz samochód jest zniszczalny. Wylatujemy z niego jak z procy, z niewielką ilością życia, jeżeli zostanie zniszczony. No i jaki jest nasz cel? Dotrzeć do najbliższego banku czy tam bunkra, porobić bossa i odebrać mu power-up albo ulepszenie naszej jakiejś pukawki, albo też nową broń. I to może być albo całkowicie nowa pukawka, czasami lepsza, albo na przykład zwiększenie szybkości strzelania czy większe obrażenia. Za mordowanie przeciwników, zdobywane z nich doświadczenie, będziemy mogli dodać sobie jeden z czterech perków w zależności od ilości nabitych punktów doświadczenia i poziomów. Na przykład więcej zdrowia, regenerację zdrowia, szybsze bieganie albo większą szybkostrzelność. I zostawię wam tutaj jakieś, wydaje mi się, że pół minuty max czystej rozrywki. Muzyka jest naprawdę przyjemna. Niestety State of Anarchy ma trochę problemów, powiedziałbym, chociaż nie wiem, czy za cenę dwa euro powinniśmy się tutaj o coś w ogóle kłócić, no ale niech będzie. Przede wszystkim wieszający się przeciwnicy nie potrafią omijać przeszkód, nie potrafią wyjść za stołu, ściany czy w sumie za czegokolwiek, po prostu idą na wprost nas. Po przejściu pięciu, sześciu, siedmiu plansz robi się trochę schematycznie. Wchodzimy do bossa, samochód, trochę farmy, nie zginąć, boss, replay. Wchodzimy do bossa, samochód, trochę farmy, nie zginąć, replay. I tak dalej. Po godzinie robi się po prostu już mega nudno, zaczynamy ziewać i po prostu przestajemy w to grać. Często bronie, jakie otrzymujemy też z bossów, są gorsze od tych, jakie mieliśmy wcześniej. I niewiele nasze wybrane perki tutaj zmieniają. Na przykład latamy sobie z rakietnicą, z solidnymi obrażeniami obszarowymi, mamy bardzo szybką szybkostrzelność, czy powiedzmy daliśmy sobie więcej punktów do szybkostrzelności, by po następnym bossie dostać nędzny karabinek na bliski kontakt, który pruje miliardem pocisków, ale tylko na odległość trzech metrów. Rośnie też niewspółmiernie stopień trudności, apteczki są bardzo rzadkie, a przeciwników coraz więcej. Dlatego finalnie tej gierce po prostu zostawię zwykłą miniaturkę, ani dobrą, ani złą. Spodziewałem się jak najbardziej tego, że odpalę sobie ten tytuł na godzinę i tyle mi w nim wystarczy. Z drugiej jednak strony miałem ogromnego banana na twarzy, ten styl graficzny, ta zapętlona, ale jednak przyjemna, dobrze dobrana muzyka Godzina dwie totalnie śmieszkowej, zręcznościowej zabawy za trzy złote. Dla jednych to sporo, dla innych solidny mech i po prostu nie warto się tym interesować. Ten prąd, prosty indyk pojawił się w komentarzach i tym rysunkowym właśnie stylem mnie zaciekawił. Z jednej strony myślałem, że będzie tutaj trochę więcej treści, ale z drugiej strony jak spojrzałem na cenę, zauważyłem, że chyba jednak nie. Dlatego postanowiłem dosłownie chwilę o nim pogadać i chwilę w niego pograć. Tyle.